Cześć, witajcie ponownie na kanale wojwachbricks, a dzisiaj przyjrzę się kolejnemu zestawowi z dwa tysiące trzynastego roku. I tak jak widzicie, jest to zestaw czterdzieści dwa zero zero pięć. Kupiłem go razem z koparką, którą Wam pokazywałem kilka dni temu od tego samego sprzedawcy. Monster Truck składa się z trzystu dwudziestu dziewięciu elementów. W dwa tysiące trzynastym roku jego cena katalogowa to sto siedemdziesiąt złotych. Trochę się zdziwiłem, ponieważ myślałem, że ten zestaw jest tańszy, szczególnie że ta koparka, która jest no, dużo bardziej rozbudowanym zestawem, kosztowała wtedy dwieście pięćdziesiąt złotych, czyli tylko kilkadziesiąt złotych więcej. Obecnie używany zestaw możemy kupić w okolicach stu złotych. Nowe, z tego co widziałem, zaczynają się od trzystu złotych. Oczywiście zestaw jest dwa w jednym, czyli z tyłu możemy sobie zobaczyć, jaki tutaj jest model alternatywny. W ostatnim czasie w serii Technic pojawiło się sporo Monster Trucków, ale wszystko to są bardzo podstawowe zestawy z opcją pullback. Dobrze wiecie, jaki jest mój stosunek do tych zestawów z pullbackiem. Tutaj będziemy mieli i zawieszenie, i skrętne obie osie, czy coś jeszcze, no to się okaże już po zbudowaniu. W środku, tak samo jak w przypadku koparki, znalazłem bardzo ładnie posegregowane elementy. Dodatkowo cztery, no, dosyć spore koła. Te Monster Trucki pullbackowe, jak widzicie, są dużo, dużo mniejsze, widać to już po kołach. Niestety w tym zestawie, który ja kupiłem, brakuje instrukcji do modelu podstawowego, jest tylko do modelu B. Tutaj z tyłu możemy sobie zerknąć na zestawy, jakie były w tamtym okresie. I na początku budujemy układ kierowniczy. Skrętem będziemy sterować z pozycji dachu. Tutaj mamy zmianę kierunku za pomocą krzyżaków kulowych. Następnie poprzez aksle i kardany mamy wyprowadzenie do przedniej i do tylnej osi. W kolejnych krokach budujemy i podpinamy obie osie. Jak widzicie, koła zębate nie są jeszcze wsunięte na zębatkę. Z przodu i z tyłu mamy zębatkę trzynastkę. I zanim wsuniemy koła zębate i połączymy je z zębatką, budujemy taki element usztywniający, który wpinamy w przednią i w tylną oś, po to, żeby mieć wypośrodkowany skręt na przedniej i na tylnej osi. Później w dwudziestym ósmym kroku budowania rozbieramy to usztywnienie i te części wykorzystamy już do karoserii. Mamy już gotowe zawieszenie, które jest oparte na czterech amortyzatorach.
I Monster Truck jest już gotowy. No i muszę powiedzieć, że mimo że nie jest to jakiś bardzo mocno skomplikowany i duży zestaw, to proces budowy bardzo mi się podobał. Jest on dosyć ciekawy, jak na tak nieduży zestaw. Bardzo mi się podoba to zawieszenie tutaj w tym zestawie, no i też cały proces budowy tego zawieszenia. Działa ono naprawdę bardzo dobrze. No i druga funkcja to skręt obu osi. W kabinie udało się zmieścić niewielki i oczywiście niebieski fotel oraz kierownicę. Wizualnie ten Monster Truck podoba mi się i mówiąc szczerze, gdyby te nowe Monster Jamy, które teraz LEGO wypuszcza, były skonstruowane w ten sam sposób jak ten stary Monster Jam z dwa tysiące trzynastego roku, to bardzo chętnie całą kolekcję tych Monster Jamów bym sobie na pewno zakupił. Moim zdaniem bardzo dobrze wydane sto złotych. No i jak zawsze czekam na Wasze komentarze, co Wy sądzicie o tym zestawie, a na dzisiaj z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych filmach.